No dobra, zaczynamy od Battlefielda cztery.
Tak.
Jesteśmy na uprzywilejowanej pozycji, bo, sami to ustawialiśmy.
Bo wiemy, co jest gdzie. Tak, ja jestem po lewej stronie i PlayStation cztery też jest po lewej stronie.
Tak.
To jest taki, tak dla zmyłki, jakby ktoś się spodziewał, że będzie zmyłka, to jej nie ma. P C po prawej i Dell gra po prawej też.
Tak, tak. I zobaczymy, jak oni sobie poradzą z odkryciem właśnie, gdzie jest P C, a gdzie jest e, konsola. Mm, no cóż, no sam jestem ciekawy, czy się skapną, że tak wyrażę.
No już czuję, mieliśmy taki pomysł, żeby puścić tą samą rzecz na obu monitorach i patrzeć, jak oni się tu zabijają o to, która jest lepsza, ale to może poczekać.
Jesteśmy litościwi. Dobra, zapraszamy ich.
<laughs> Dobra, to nie, to nie musi być w jednym, nie?
Dobra, chodźcie ludu.
Leszcze.
No dobra, grajcie coś, kurwa.
<laughs> Mam nie w miejscu, tak?
Dobra, grajcie, grajcie. Nie stójcie w miejscu.
Dawaj, nawalajcie.
Dobra.
Ja chciałem zobaczyć, jak to działa.
Cholera.
Mm.
Ale...
Ale idźcie strzelać.
Mm.
Ja nic nie widzę.
Pokaż mi cię ten, ten napis.
Czekaj, dobra.
<laughs>
<laughs> Sorry.
Zostaniemy bokiem, okej.
Znaczy, ja tutaj widzę...
No i który mądry jest?
Moim zdaniem to jest P C na pewno, bo już widzę, że...
To jest P C, to jest konsola.
Ale widać, yy, na, nawet w statycznej scenie widać przycięcia yy, w doładowaniu efektów cząsteczkowych.
Dlaczego? Ale dlaczego? Efektów cząstkowych. No.
Yy, ale tutaj podoba mi się na P C bardziej oświetlenie.
Racja.
Moim zdaniem le- oświetlenie jest lepsze tutaj.
Haha, też mi się tu bardziej podoba, jest bardziej rozmyte.
Moim zdaniem też.
Nie, jest bardziej jaskrawe, dlatego wam się bardziej
Może też
Dla
podoba.
tak, może lepszy
mnie dla jest takie
Tam masz,
sygnał.
bardziej ostrzejsze i fotorealistyczne.
tam masz, tam masz, tam masz więcej efektów, a tu masz mniej efektów, przez to bardziej widzisz to.
No ale przejdźcie dalej i spróbujcie postrzelać w jakiejś dynamicznej scenie.
Dajcie jakichś gości.
Zobaczymy jak, czy... Kto...
No to teraz to widać ewidentnie P C.
No tu się tnie, tak.
No.
Oj, przycina mocno.
Więc na normalnych ustawieniach defaultowych chyba, nie wiem kto gra na... Marcin, jest chyba ciężko, tak?
E, nie, nie jest ciężko. Jest okej.
Dobra, to, to, no to dobra, mamy wrogów i
Bo to są, to są, to są mikro, to są...
O, zobaczmy, bo tu e można wysadzić w powietrze tą ciężarówkę, więc...
zobaczymy...
To są mikro przycięcia, dlatego to nie jest takie coś, że ma już całego laga cały czas, nie?
Tak, to chodzi płynniej niż u mnie w domu na średnich, więc to nie jest tak, tylko...
<laughs>
Ale zobaczmy tu.
Widzisz, tu masz w ogóle, tu masz w ogóle, tu masz w ogóle ostrzejszy obraz.
Tu jest ekstra, ultra płynność, tak. Czy to jest kwestia
Oj, oj.
Moim zdaniem, moim zdaniem, no dawaj, teraz zobaczymy.
sygnału?
Del, strzelaj, please!
Nie mam amunicji!
Ja amunicji?
A nie mam interfejsu, żeby <laughs> sprawdzić, jak się...
No to ta wersja przegrywa, nie?
Nie mam amunicji.
Tam był, tam gdzieś była, było pudło z amunicją.
Nie, bo tutaj...
Wcześniej troszeczkę. Tam gdzieś.
Czy, czy to jest jakiś jeden glitch <laughs> pecetowy? Hmm.
Ale szczerze, obie gry są płynne. Na, na, P C, na P C są mikro przycięcia, ale generalnie rzecz biorąc nie ma
No nie, ja nie nazywam, nie nazywam
Moim zdaniem
problemu.
mikro.
wyglądem jest mała różnica, ale właśnie co jakiś czas ta przycinka.
Czy trudno ją wskazać tak naprawdę graficznie.
Szczerze, wniosek jest taki, że wizualnie różnicy nie ma.
O, masz broń, R.
Tak. Wizualnie to jest no, bardzo mała różnica.
Wizualnie różnicy nie ma, natomiast są mikro przycięcia na P C widoczne.
Jakimś X-em stawiam. Mhm.
Tekstury, o, teraz jak się
Czujesz tę grę, nie?
Ojej.
Jak grasz.
schyliłeś.
Są lekkie, ale to jest tylko tak naprawdę w niektórych sytuacjach, bo jak się w tym momencie, jak sami widzicie, nie? To jest w miarę płynne.
Nie, nie jest płynne, bo to jest...
Ale, ale, ale są takie przycięcia, jak, nie wiem, doczytywanie, czy...
Znaczy, jedyną sytuacją, w której jesteśmy w stanie poznać, że to P C, to są te chrupnięcia, których na konsoli nie ma. Taka jest prawda.
Dokładnie.
E, przy czym gramy na te normalne ustawienia są dość wysokie.
Więc gry...
Trzeba...
A trzeba zwrócić uwagę, że na konsoli to jest upscaling, nie? Czyli, że daje, daje radę.
Moim zdaniem to jest płynniejsza animacja mimo wszystko, naprawdę.
Tak, tak, tak.
Nie wiem, to widać, że jest tam ten...
To nie jest tak, że tylko jest kwestia przycięć, po prostu...
No. Tylko pamiętajmy o tym, że to jest dziewięćset p upscalowane do tysiąc osiemdziesiąt przez konsolę, a to jest pełne tysiąc osiemdziesiąt p z karty graficznej, czyli jest
No ale, ale, wygl- ale wygląda tak
No, ale,
różnica.
samo.
Ale wygląda bardzo
ale mimo wszystko wygląda...
No,
identycznie, no.
Hmm.
więc...
No jak gdyby zobaczyć tekstury z bliska, na przykład nie wiem, gdzie jest teraz Kacper.
Tak, właśnie, bo o to chodzi, że kiedy Kacper gra tuż
Kacper jest chyba...
O,
tutaj, tak?
Przy murku jest?
dobrze, bardzo dobrze. To tu możesz... O, i podejść do bariery.
Dawaj tą tą.
O, i mamy jakiś napis na barierze. O, Marcin, przesuń się w prawo, bo to mamy... O, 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 o.
O, widać. Nie, szczerze, nie, nie, nie będę strzelał.
Nie.
Nie, nie, nie.
Nie, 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 gołem...
To jest kwestia tylko i wyłącznie kolorystyki.
Widać, tu jest wyraźnie.
Nie. Moim zdaniem, jeżeli ktoś ma
Nie, okej.
Inne barwy tylko lekko, nie?
telewizor albo duży monitor, nie zobaczy różnicy. Jest okej.
No to wszyscy w sumie odgadli jednogłośnie.
Wszyscy odgadli,
No bo tak, no bo tylko
Bo
bo...
przez...
chrupiało.
Przez to, że jeszcze zasugerowałem się płynnością.
Tak, bo od, od połowy w ogóle tak wszyscy już rozmawialiśmy, jakbyśmy byli
No.
Mm.
pewni, że tam w ogóle, o Dele, tutaj podejdź do murka, nie?
A, ale jednak animacje
Okej, spoko.
Ważne jest, żeby pokazać też, jakie są te defaultowe ustawienia Battlefield cztery i spróbujemy jeszcze tą grę zoptymalizować sterownikami, korzystając z Nvidia Experience.
zdradzają peceta.
Zobaczymy, czy nam to pomoże i czy wtedy zgadniemy.
Okej, kolejna część. Tym razem stwierdziliśmy, że zoptymalizujemy Battlefielda GeForce Experience.
Tak. Wszyscy poznali Battlefielda pecetowego nie po wyglądzie, tylko po tym, że lekko chrupał i skorzystaliśmy ze sterowników Nvidia Experience i daliśmy te ustawienia, które on zaproponował.
Mhm. Tak.
One są dziwnie, dziwne bardzo, bo on przemieszał niektóre efekty, dał na ultra, niektóre na niskie i zobaczymy, jaki będzie efekt, więc wołamy, idę wołać ekipę.
A niektóre na niskie, no. Ekipę.
Konsola P C.
Dobra, dobra.
Tak stwierdziłeś, tak?
Tak.
Ale poczekaj, poczekaj.
Dobra. Uwał stwierdził, że po prawej jest
Tak, tak powiedział.
Po prawej jest
konsola.
Dobra.
konsola, po lewej jest P C.
Dobra, to zacznijcie grać, tak.
No zacznij grać.
Niech się coś tam dzieje.
Też wydaje mi się, że po lewej jest P C.
Idźcie do przodu.
Po prawej P C.
Po lewej.
Dlaczego? Po czym to stwierdzasz?
Aha.
Po lewej czy po prawej?
Po, po lewej.
Po lewej P C.
Mam wrażenie, że są tutaj trochę ostrzejsze tekstury.
A ty mówiłeś, że P C? Czy gdzie ty mówiłeś?
On mówił, że tam P C.
Ja mówiłem, że konsola jest tutaj, to jest P C.
Po broni, tutaj macie.
Pokażcie.
Dobra, grajcie.
Grajcie, grajcie.
Odsłońcie im trochę.
Ja...
Znaczy odsłońcie, żeby nie patrzeć się gdzie patrzymy, bo to
Przejdźcie na bok.
Dobra.
też bez sensu. No.
Ale przejdź tak, żeby coś się działo na ekranie.
No okej, idziemy dalej.
Nie wiesz.
Ja mam wrażenie, że tu jest P C.
Po czym to poznajesz?
Były takie mikro bariery na ekranie.
No, mi się też wydaje, że to jest konsola. Jest płynniejsze, ale...
Ale wiecie coś...
Szczerze, kurna.
Całkowicie subiektywne odczucie, kompletnie.
Broń się, broń się, bo jeszcze inaczej na tamtym, także...
O, przycięło. O, P C, wiadomo.
To, to jest konsola, to jest konsola.
Ale nie, Ubi się pomylił. Ta-da-da-da-da-da, ta-da-da-da-da, no
Szczerze,
Tak, tu, tu
widzisz?
ja...
widać takie
Ale nie tylko Ubi, bo to...
Ale nie, ja myślałem, że...
przybliżenia tak naprawdę. Tak mi się wydaje.
Kurde, nie, szczerze tak subiektywne teraz wrażenie.
Granat, granat.
Tu jest mega płynnie. Nie ma ani...
Tak, ani przycięcia.
No, naprawdę.
No.
Tu jest też zajebiście płynne, tylko był jeden moment, kiedy doczytywał dysk, część lokacji.
A z drugiej strony. Ale ja tu widziałem, jak były jakieś efekty takie na niebie, to...
Na niebie?
No, no coś leciało, jakieś
Jakieś
Szczerze?
odłamki, to...
cząsteczki, tak?
No.
Teraz nie ma tego, co było wcześniej, ale, ale jeden moment był, kiedy to zauważyłem. Chyba że to faktycznie... Nie.
Ale też pokazuje, jak takie małe przeskoki między ustawieniami są
Dobra.
Tak, to no.
trudne do zauważenia obiektywnie.
One nie są małe wbrew pozorom. Te sterowniki dokonały kolosalnych
A jak?
Więc po lewej co jest?
zmian. Niektóre efekty dał na ultra, niektóre na niski.
Zaraz się dowiem.
To było bardzo dziwne, co, co te sterowniki tam zrobiły.
Przypuszczam, że niektóre rzeczy po prostu są w, jest w stanie karta uciągnąć, a inne...
Nie, wiesz o co chodzi? Problem...
Możemy podejść do tej samej ściany co wcześniej.
Nie, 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 ale myślę, że był problem.
No, a sprawdź, sprawdźmy tekstury.
Problem po prostu polega...
Która to tak gdzieś tam było.
Moim zdaniem to, co zrobiły, to, co zrobiły Experience, to obniżyły maksymalnie fizykę, a, po, a pojechały do góry z grafiką.
Mm. Jakieś beczki wybuchają, co?
Wiesz czemu? Bo ten komputer złożyliśmy w taki sposób, że ma najlepszą możliwą kartę za te pieniądze, ale troszkę ucięliśmy z procka. I moim zdaniem ta gra klatkuje wtedy, kiedy jest dużo efektów, które wykorzystują C P U.
Mhm. No, no.
I dlatego on ci obniżył część efektów C P U na, na niskie rzeczy, a grafikę podjechał na maksa. I powiem szczerze, to teraz działa dużo lepiej niż poprzednio.
Tak, tutaj mamy...
Mhm.
Trzeba pamiętać, że mamy dość e, budżetowe podzespoły, jeżeli chodzi też o płytę główną. E, I w zasadzie poza, kar poza kartą graficzną to trudno tu mówić o...
Wszystko. Dysk jest dość wolny też. W high-endzie.
Ale się przyjmie.
<laughs>
Nie, zdecydowanie działa, działa płynniej.
Jest okej. Moim zdaniem jest naprawdę okej.
Patrzcie, ty, popatrzcie na ten komin. O! Czytasz coś i...
Nic, jest bardzo ładnie działa.
A czekajcie, Kasper niech podjedzie też do murku.
Mi się wydaje, że trochę tekstury są gorsze na tej drodze, ale...
Oj, to niech niech zginie.
No dobra, co waszym zdaniem wygląda lepiej?
<laughs>
No to właśnie...
Moim zdaniem jest remis, jeżeli chodzi o wyglądanie tej gry.
Ja szczerze nie zobaczyłbym różnicy, to jest strzelanie ślepe.
Wygląd... Tak. A spójrz daleko, bo tam co...
Ja, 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 ja...
widzę coś.
Coś te... O, teraz zobaczmy, patrz, jak tekstury się dziwnie dogrywają.
Tutaj widać przy, na pececie takie do,
O.
Ale na P C też się zagrywają.
doczytywanie.
A, okej. Ale nie, nie, dobre są te tekstury na P
Popatrzcie te...
Pokaż, pokaż budynki nasze w tle.
S cztery. Mm.
Ale poczekaj, jeszcze popatrz.
No, spójrzmy w tamte, na te wieżowce właśnie.
No. Ale szczerze, to naprawdę nie ma różnic dla mnie.
No.
Jeżeli chodzi o jakość grafiki, to obie platformy są bardzo, bardzo okej.
Ktoś musiał być takim purystą.
Tak.
Mm.
Tutaj już nie przycina, a tu jest trochę więcej klatek, tak mi się wydaje.
Przy tym murku, tak? Nie, to jest...
I to jest jedyna różnica.
O, właśnie, bo uciekacie.
To jest murek konkretny.
<laughs>
Najciekawsze jest to, że zobaczcie, weźcie pod, weźcie pod uwagę, że to jest, to jest cały czas upscaling P S cztery, to pokazuje, jak dobry to jest upscaling.
Trochę wygląda, jakby grali w koopie. Mm.
Naprawdę, bo tu nie widzisz tego, że to jest dziewięćset p.
Mhm.
Nie?
Nie, nie, nie powiedziałbym.
Chociaż są niekiedy takie, takie momenty na broni.
Zobacz, taki widzisz?
Tak.
To jest coś, czego tego tu nie ma.
Patrzcie, co się dzieje tutaj z tymi barierkami na moście, to jest w ogóle fajny efekt.
O, rzeczywiście.
Widać, że jest niższa rozdziałka.
O, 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 pokaż, czy mógłbyś, Marcin, gdzieś
No.
O, o, żeby było jasne.
pokazać nam to, dźwig, wracamy do dźwigu?
Tu to samo.
Jeszcze bardziej do,
No widać, że się mieni tam już.
Tak, tak, ale to... No.
To jest chyba ogólny błąd silnika bardziej, bo CryEngine ma takie...
To czy to nie jest, to nie jest
Frostbite.
Eee,
Cry...
Ech, dobra, no, Frostbite, sorry.
Frostbite.
Mm. Jak się gra w multi, to też widać takie, często takie dziwne artefakty.
Dobra, to masz to samo.
Mhm.
Ale nie masz tego na broni, widzisz?
A ile ptaków lata?
Porównajmy ilość ptaków. Raz, dwa, trzy, cztery...
Nie masz, nie masz kwadracików na broni.
A.
Aż tak, aż tak widoczne.
<laughs> Nic nie widzę.
Ale <laughs> no dobra.
Nie, nie. Dobra, że jest remis.
Zgódźmy się, że jeżeli chodzi o jakość, to generalnie każda osoba, chyba że jest maksymalnym purystą, nie zobaczy tej różnicy.
No, no.
E, natomiast są minimalne przycięcia na pececie.
Ale zdecydowanie jest lepiej jak yy,
Ale...
Jak wykorzystamy te, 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 te optymalizację Nvidia, jest zdecydowanie lepiej.
w porównaniu. Mhm.
No i weźmy pod uwagę, że faktycznie P C generuje obraz prawdziwy tysiąc osiemdziesiąt p, a nie udawany, więc to też trzeba wziąć pod uwagę.
Ale to też na dużych ekranach widać dopiero, więc...
No.
Więc jest, jest w miarę równo.
Tyle.
No ale tutaj, no wiadomo, ta płynność P S cztery jest warta odnotowania. W zasadzie tutaj nikt nie, nie był w stanie zauważyć jakiegokolwiek chrupnięcia.
Tak.
Więc tutaj... Yy...
Ale ja bym grał na obydwu bez żadnych problemów.
No.
Prawda jest taka, że to są, to są tak kosmetyczne różnice, że jest okej dla mnie.
Tak.
Dobra.
Dobra.
Remis!
No nie remis.
No dobra, wygrywa P S cztery.
P S dwa.
P S dwa.
P S dwa, jednak na P S dwa by to wyglądało lepiej znacznie.